Dzisiaj trochę inaczej, poradnik taki warsztatowy. Jestem ciekaw, czy Was tego typu filmy też i materiały interesują. Amazfit dwa, Xiaomi Smartwatch nazywany również. No i kwestia tego, że jak widzicie w zegarku mamy chińskie, no chiński po prostu system. Grupa osób w internecie z Xiaomi Fans, z takiej strony, przygotowała już wersję polską takiego, takiego systemu. No i dzisiaj krok po kroku pokażę Wam, jak ten zegarek odblokować, jak do niego wgrać właśnie język polski, bo interesująca to propozycja jest w tym przedziale cenowym. Wygląda to bardzo fajnie, działa. No mam nadzieję, że teraz poznam jego działanie dużo lepiej, dlatego będę robił jeszcze raz recenzję dopiero po wgraniu tego języka polskiego, bo po prostu będę miał możliwość większej interakcji z tym smartwatchem, ale na pierwszy rzut oka wygląda to fajnie. Tradycyjnie też w opisie e, będę Wam linkował do sklepu, gdzie ja ten zegarek pozyskałem. Również e, Wam będę linkował do tych stron, z których korzystałem. Były to dwie strony, MiBoy oraz Xiaomi Fans, i pewnie tam najnowsze wersje oprogramowania, jeżeli będą się pojawiały nowe na ten zegarek, tam znajdziecie i tam odsyłam, bo e, dobrą robotę e, cała grupa wykonała. Ja Wam tylko nagram po prostu, jak to zrobić. Nie mam z tym dużego doświadczenia, tak więc jeżeli ja sobie z tym poradzę, to na pewno każdy sobie z tym e, poradzi i, i mam nadzieję, że będzie to czytelne. Pierwszą rzeczą, którą ja zawsze zalecam przy tego typu operacjach, to jest duży spokój, duży zapas czasu, żebyście się nigdzie nie spieszyli, bo takie operacje lubią trwać dość długo. Zegarek ładujemy na sto procent. Dobrze jest komputer sobie przerestartować, nie używać tam jakiegoś dodatkowego oprogramowania, tylko na ten czas, czas instalacji, wgrywania, żeby to wszystko było na czysto, z tego względu, że jeżeli sobie no, podczas tego procesu coś zaburzycie, jakieś połączenie, to może się okazać, że z tego zegarka już nic więcej nie będzie. Tak więc no, ładujemy go na sto procent, restartujemy komputer, nie stresujemy się, nie ponaglamy, robimy to na spokojnie. Słuchajcie, krok pierwszy. Krok pierwszy, trzeba pobrać odpowiednie oprogramowanie. Minimal A D B and Fast Boot, najnowszą wersję z linku, który też Wam dam w opisie filmu. Zresztą widzicie go teraz na, na ekranie. Następnie całe oprogramowanie sobie instalujemy. Wszystkie pakiety, które tam są, ja już sobie je u siebie zainstalowałem, tak więc na wszystkie pytania odpowiadamy yes, aby je zainstalować. Po instalacji programu uruchamiamy sobie PowerShell. No, przechodzimy do tej nakładki systemowej w prosty sposób. To o, możemy zrobić w ten sposób, że naciskamy przycisk Windows, naciskamy przycisk R, czyli Run, wpisujemy C M D, naciskamy Enter, pojawia nam się czarne okienko, gdzie będziemy dalej ten proces przeprowadzali. Po uruchomieniu C M D mamy znane już pewnie wszystkim okienko. Przechodzimy do strony głównej, czyli C D backslash. Przechodzimy do katalogu A D B, tak on się nazywa. Możemy sobie go wylistować, co tam mamy w środku. Tak naprawdę interesuje nas plik, który się nazywa A D B exe. Podłączyliśmy już, ja już podłączyłem zegarek do, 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 do komputera, czyli sprawdzamy A D B Devices, List of Attached Devices. On nam sprawdzi, czy go będzie po prostu widział. Widać. Jest ostatnia linijka device i jest oznaczone jako pięćdziesiąt C A zero cztery dwadzieścia. To jest właśnie ten zegarek, który jest e, podłączony. Kolejną rzeczą jest przełączenie zegarka e, w Fastboot menu. Do tego będziemy uruchamiali taką komendę. Czekajcie, ja sobie może ją skopiuję, żebym tutaj błędów nie porobił. Też Wam e, proponuję, żeby w ten sposób to robić. Copy paste w Windowsie dziesięć już nam tutaj działa bez problemu. kontrol C, kontrol V. A D B Shell Reboot Bootloader i w tym wy-, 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 wypadku widzicie od razu na zegarku pojawia się Fast Boot. Coś takiego z chińskimi literami. Nie stresujemy się, tak ma być. Kolejna komenda to jest fastboot get var all, czyli pobieramy wszystkie parametry zegarka, bo te parametry będą nam potrzebne. Następnie z tych parametrów będziemy pobierali tak, serial number, to jest pierwsza rzecz, którą musimy zapisać, także copy paste do jakiegoś notatnika czy gdzieś do jakiegoś pliku. Kolejną opcją, która będzie nam potrzebna, to bootloader version, czyli ten element też kopiujemy. Te dwa elementy sobie kopiujemy gdzieś do siebie na, na dysk twardy. Następnie kolejną rzeczą, którą potrzebujemy, to wersję firmware'u, jaką mamy w zegarku. Tutaj to, co ja aktualnie robię, jest zrobione na wersji dwa kropka zero kropka osiem kropka zero i trzeba zweryfikować, czy taką wersję mamy w naszym zegarku. Pewnie te wersje będą się zmieniały, tak więc tutaj te elementy e, będą ulegały zmianie w, mianie, w momencie tego, jak te wersje oprogramowania będą się zmieniały. Tak więc przechodzicie do zegarka, robicie sekwencję, ściągacie z góry, wciskacie ten taki, no sami widzicie na ekranie teraz, co się dzieje i znajdziecie tutaj faktycznie potwierdzenie, czy macie ten numer, ten numer, ten numer wersji firmware'u, jaka jest niezbędna. Dobra, następną rzeczą jest przejście na stronę, bo już mamy te trzy, trzy rzeczy zapisane, także czekajcie, ja teraz może otworzę okienko przeglądarki. Wchodzimy na stronę, gdzie mamy informację, że będziemy robili rzeczy arcyniebezpieczne i możemy ze swojego zegarka zrobić podstawkę pod kwiatek. Tak to ma wyglądać. Rozumiemy wszystko, przechodzimy na kolejną stronę, podajemy swoje imię, nazwisko, numer seryjny.
Następnie bootloader version, O S version, czyli pierwsze dwa parametry pobrane z listingu, trzeci parametr jest pobrany z zegarka. Podajemy dwukrotnie swój adres e-mailowy, zaznaczamy, że nie jesteśmy robotem, wciskamy Submit Unlock Request i czekamy. Tam zgodnie z tymi informacjami, które były na poprzedniej stronie, będzie to trwało do czterdziestu ośmiu godzin. No, mnie się udało, że mniej więcej po dziesięciu już dostałem e, kod. Dostajecie e-mail, e, e-mail, który mniej więcej wygląda tak. Na tym e-mailu jest opisany wasz numer seryjny zegarka, jest wszystkie informacje plus fast O M unlock e, numer. Kolejny krok, znowu uruchamiacie A D B Device, sprawdzacie, czy widzi wasz komputer zegarek. Następnie robicie A D B Shell Reboot Bootloader, żeby przyjść, przejść w tryb Fastboot. I kolejną opcją to już jest odblokowywanie. Odblokowywanie polega na tym, że ten numer, który żeście dostali w tej chińskiej wiadomości, piszecie Fastboot O M Unlock i podajecie ten numer, który jest u Was w wiadomości. Tak naprawdę dostajecie całą komendę, którą trzeba podać. Naciskacie guzik, jest finished, jest OK, zero czterdzieści trzy sekundy. I teraz by trzeba sobie zrobić, znowu wy, wylistować. Wylistować sobie i jest już opcja Bootloader Unlocked uzna, u, u, ustawiona jako yes. Czyli przeprowadziliśmy wszystko to, co żeśmy chcieli przeprowadzić. Zegarek jest odblokowany, będziemy mogli w niego wgrywać e, oprogramowanie. Po odblokowaniu bootloadera naciskamy górny przycisk zegarka, aby się zrestartował. Trzymamy go przez dziesięć sekund, on się nam już uruchomi z odblokowanym bootloaderem i przejdziemy do kolejnej e, operacji. Zegarek już jest zrestartowany, przechodzimy teraz na stronę Xiaomi Fans, pobieramy sobie wersję dwa kropka zero kropka osiem kropka zero, czyli taką jak mamy w zegarku. W tym momencie nie ma innej wersji, jest tylko ta jedna. Pamiętajcie, bo to w czasie będzie się zmieniało, żeby te wersje były odpowiednie do waszego zegarka. Następnie uruchamiamy jako administrator ten plik. To chwileczkę potrwa. Potwierdzam, że go chcę uruchomić. Jeżeli macie jakieś oprogramowanie antywirusowe, to może się delikatnie tutaj denerwować ze względu na to, że program nie jest bardzo popularny i będzie zgłaszał, że to jest bardzo niepopularne oprogramowanie i żeby uważać. Po uruchomieniu mamy taki niebieski ekran. Ja nie wiem, czy go będę mógł nagrać. No mam nadzieję, że się nagrywa i to nie spowoduje jakiejś awarii. Jest informacja, że robicie to na własną odpowiedzialność, są podziękowania dla wszystkich. Widzę, że Kaudi ten temat głównie ogarnął, także gratuluję za podejście i za fajną robotę. Naciskamy przycisk Enter.
O, jest, instalacja, wybrać. Instalacja ROMu Stratos jest jedynka, instalacja ROMu Stratos numer jeden, instalacja e, boota. Zegarek znowu nam się przechodzi w tryb fast boot, tak więc bez stresu, tak to będzie wyglądało. Znowu na zegarku pojawią się chińskie literki i opcja fast boot. Tutaj się pojawiają błędy, że too many links, także to podobno jest standardowe, zresztą macie to opisane na niebieskim polu, że e, tak się to będzie działo. Ja włączę stoper, żebyśmy wiedzieli, ile to będzie trwało. W tej chwili włączyłem stratu, ten y, stoper. Na ekranie będzie się pokazywać jak... Dobra, enter, lecimy dalej. Teraz sprawdzanie plików z ROMem. Jest wszystko ok. Znowu naciskamy Enter, aby kontynuować. Kopiowanie plików do zegarka rozpoczyna się. I tutaj absolutnie bez stresu i bez po, ponaglania, bo z tego, co wyczytałem na stronie, no nie robiłem tego, robię to razem z Wami pierwszy raz, bo można to zrobić tak naprawdę raz, żeby jeszcze mieć chiński, a potem polski. Ma to trwać około piętnastu minut. Ja Wam zmierzę u siebie na stoperze, jak to będzie wyglądało, ale może czasami trwać w Waszym przypadku dłużej niż u mnie, tak więc bez stresu idźcie sobie zjeść obiad, nie poganiać, nie robić wtedy też nic innego na komputerze, żeby on się nie zawiesił, żeby nie, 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 nie mieć potem problemów, że ten zegarek sobie uceglimy.
Na zegarku podczas e, tego procesu macie, tak jak już mówiłem, fast boot cały czas. Jak widać, u mnie to prawie czternaście minut trwało, aczkolwiek byłem w toalecie w międzyczasie, tak więc mogło się skończyć nieco prędzej. Mm, no i mam informację, że jeżeli się wszystko dobrze powiedzie, to, to będzie, to będzie już po polsku ten zegarek. Zaraz zobaczymy. To będzie chwilę trwało, bo on tam musi też poprzemierać te rzeczy od nowa, tak więc będzie się dużo dłużej trwało niż w momencie, kiedy pierwszy raz żeśmy zegarek uruchamiali po tym, jak żeśmy go wyjęli z paczki. Tak więc czekamy.
No i pojawia się po dość długim czasie, też nie ma się co stresować, bo trwało to z dobre dziesięć minut to kręcenie się tych planet i teraz się pojawia optymalizacja A P K i nie piszę to po chińsku, tak więc znak jest bardzo dobry, że operacja przebiegła e, pomyślnie. Jak widać, operacja się powiodła, jest wszystko już po polsku, mam nadzieję. No kurnie, wygląda to fajnie. Bardzo. Stan pogody, już normalnie można interakcję z tym. Macie sporty, bieg, chód, wszystko można tutaj już po polsku sobie z tym zegarkiem komunikować. No, jestem zadowolony. Chłopaki, gratuluję. Dobra robota. Jak ja przy herbacie porannej dałem radę, to myślę, że każdy, kto się pokusi o zakup takiego zegarka, to też e, da radę. Zachęcam do obejrzenia mojego, mojej prezentacji tego zegarka, jak chcecie wiedzieć więcej, tak jak powiedziałem, link w opisie, zresztą do sklepu e, też. Zachęcam do e, oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony test hub kropka p l.